Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chcę kontynuować rozważania możliwości pozyskiwania energii mechanicznej, później ewentualnie innych typów energii z grawitacji i ze źródeł pochodnych do grawitacji. Minął ponad tydzień od czasu, kiedy puściłem poprzedni filmik i tam mówiłem o urządzeniach działających grawitacyjnie, o ideach tych urządzeń. Zatrzymałem się chyba na urządzeniu hydraulicznym, o którym o tak zwanej, na tak zwanej przeze mnie pompie hydraulicznej, o której będzie oddzielny odcinek. Ale powiedziałem też, że jest testowane urządzenie <clears throat> tego typu, czyli urządzenie grawitacyjne bazujące na stałym mimośrodzie. To urządzenie nie jest takie oczywiście, jak tu jest narysowane to schematycznie, a testowanie okazało się dosyć krótkie i teraz chciałem o tym opowiedzieć. Może najpierw opowiem, co sobie zaprojektowałem i zleciłem prototyp. Może troszeczkę bezmyślnie, ale dlatego ten odcinek nazywam nie w nawiasie, nie udanym eksperymentem, że każdy eksperyment ma przybliżać do rozwiązania tego końcowego. Ten eksperyment nie jest eksperymentem końcowym, ale wykazał wszystkie błędy, które popełniłem, bezmyślnie być może, ale trzeba coś robić, żeby zrobić. Więc e, mówię pokrótce, jakie urządzenie sobie wymyśliłem. Proste do bólu i takie w sumie ma być. Mamy część nieruchomą, która zawiera koło małe na łożysku. Na tym kole małym opiera się koło duże na przesuwie i dociśnięte jest kołem małym to koło duże z góry. Ta część jest ramieniem otwieranym, przesuwnym. To jeszcze zmodyfikowane zostało, że to można tą oś wyjmować.
Tak jak Państwo widzicie, tutaj pokazałem schemat, jak to ma działać. Tu przykładamy na końcu ramienia siłę jedną trzecią F, jakiejś tam siły, jedną trzecią, którą chcemy uzyskać. Ponieważ tutaj mamy proporcję jedna trzecia, dwie trzecie, trzy trzecie, to ta jedna trzecia F daje nam siłę F w tym miejscu przyłożoną do koła jak dużego, przez koło małe. W drugim kole małym powstaje reakcja też o wartości F, no ponieważ akcja musi być równa reakcji. W tym momencie to koło duże jest obracane siłą F na takim mimośrodzie odtąd dotąd. Teoretycznie wszystko gra, wszystko jest dobrze. Faktycznie efekty nie są takie dobre. Zaraz Państwu pokażę kawałek filmiku z gotowego. Tam trudno powiedzieć, że to jest urządzenie. Filmik jest bardzo krótki. Obejrzymy i powiem, o co chodzi. Albo w trakcie będę mówił. Tam oczywiście, tam to co Państwo zobaczycie, są jeszcze łożyska oporowe włożo-, włożone normalnie. Ja je powyjmowałem, bo już widać, że nic z tego nie będzie. Więc tutaj to tylko pokazuję jako ilustrację. Jest to urządzenie. Tak jak mówię, tutaj po bokach są łożyska oporowe, żeby to nie latało. Zostały chyba tylko tutaj. Ale zaraz Państwo zobaczycie, o co chodzi. No to jest to, to urządzenie, te koła, tak jak mówię, poprzesuwane wobec siebie ze względu na to, że są łożyska oboczne, oporowe powyjmowane w tej chwili. Łożysko działa, ale nie najlepiej, jak widać. Jeszcze temperatura jest nie za dobra, więc działa nie najlepiej. To kółko na tym górne, na tym dolnym, te duże na małym leży jak trzeba. Niestety to ten ruch się szybko wygasza, nawet bez żadnego obciążenia. Zaraz przyłożę obciążenie, tego nie będzie widać dokładnie, ja po prostu łokciem dociskam jakieś pewnie trzydzieści kilo, czyli tam powstaje około pewnie dziewięćdziesiąt kilo. Ruch powinien się odbywać tak jak okręcam tę, ruch ten się nie odbywa. No każdy może powiedzieć, że po prostu pomysł jest do bani i tyle, tak? Jest to dowód na to, że to co mówię nie jest prawdą. Ale teraz <laughs> kwestią jest, żeby ktoś, kto to opracował, sam doszedł do wniosku, dlaczego jest tak źle i czy powinno być lepiej, czy może być lepiej. Więc to robię. E, teraz tak. To, co tutaj e, pokazałem przerywaną, to są łożyska.
Te kółka mają osiemdziesiąt milimetrów, to kółko ma dwieście pięćdziesiąt milimetrów, osiemdziesiąt milimetrów. Te łożysko jest niewiele, niewiele mniejsze niż samo kółko. I teraz tak, omówimy sobie szybko, co się tu dzieje. Mamy siłę pionową i reakcję pionową. Pomijam na razie małe kółka. Idziemy po kole dużym. Mamy siłę pionową i tak jak w tamtym materiale, tak powiem, publicystycznym, ta siła się rozkłada na styczną, normalną i reakcja normalną, styczną. Prawda? To jest ta reakcja, czyli też F, tylko w drugim kierunku skierowane. Ta styczna no jest jak na pochylni, prawda? Czyli ciągnie w tym kierunku, w stycznym, ale jednocześnie w tą stronę. I jeżeli tu mamy kółko, ono chce zjechać, a jest przytrzymywane. Przez to powstaje reakcja, która oddziałuje na to duże koło. Ja ją, tą reakcję pokazuję to, to, bo to jest tutaj, bo jest w tym wymiarze. Ona oczywiście jest za, za e, czepiona w tym miejscu. No mogę to przenieść dla jasności sprawy. To faktycznie wygląda tak. To jest siła pozioma. Tak? Ta siła pozioma w stosunku do osi obrotu przeciwdziała. Ta reakcja pozioma przeciwdziała. Tutaj zostawiamy, zostawiłem już tylko siłę tą ściągającą, czy jakby tam ją nazwać, czy spychającą, i siłę utrzymującą. Czyli siła ta spychająca mamy zero przecinek siedem zero siedem F i siła utrzymująca zero przecinek pięć F. Wyliczamy moment obrotowy. I tak czy inaczej moment obrotowy powinien wynieść zero przecinek siedem zero siedem F razy R, gdzie R to jest promień koła. Oczywiście minus opór łożyska, tego łożyska. Ale to jest tylko jedna część układu, prawda? To duże koło. Tu pomimo wszystko jeszcze powinno wszystko dobrze działać. Mamy drugie koło. Małe. I teraz tak. W kole małym proszę zobaczyć, że ta siła daje odwrotny. Nie wiem, czy tu dobrze widać, ale tak.
Może to źle narysowałem tutaj. Chodzi o to, że siła skierowana w dół w stosunku do koła dużego będzie siłą skierowaną w górę w stosunku do koła małego, czyli tutaj zwrot powinien być odwrotny. I tutaj mamy moment na tym ramieniu, moment siły, moment siły działający odwrotnie. Pomimo że ta siła jest taka sama, to moment będzie znacznie mniejszy, prawda? Dlatego to kółko musi być znacznie mniejsze. Ale jeszcze o co chodzi? Jeżeli tu mamy siłę F, to tutaj w osi obrotu mamy jeden trzynaście F. To wynika z tej geometrii pierwotnej, prawda? Oś mamy bliżej tego dużego środka obrotu, ramienia, niż ten punkt. Czyli mamy tutaj jeden trzynaście F. I tutaj wyliczam moment oporowy, tak? Moment oporu. Jest to moment e, tej siły, tylko w drugim kierunku, prawda? Na swoim właściwym ramieniu. I dodatkowo jeszcze moment oporu łożyska. I teraz, ponieważ mamy dwa kółka małe, mamy takie równanie, że moment oporowy to jest zero cztery dwa, zero cztery pięć dwa F R plus i to jest najwyraźniej albo niewiele mniejsze, albo równe, albo większe niż ten nasz moment wywołujący ruch. Jeżeli by to było wyraźnie mniejsze niż moment wywołujący ruch, yy, urządzenie by działało. I czy to znaczy, że idea jest zła? No, trzeba przeanalizować do końca. Idea jest jak najbardziej dobra, tylko nastąpiło moje nieprzemyślenie i trzeba urządzenie przeprojektować delikatnie i, yy, i przerobić. No co trzeba, nie jest to wielką sprawą, ale nie chciałem z tym już czekać. Ogólnie rzecz biorąc, mój program i moje wysiłki tutaj są dla ludzi myślących, którzy chcą zrozumieć i chcą coś też robić, współdziałać, nie tylko e, zarobić na tym, co usłyszą, tylko coś zrobić dla siebie i dla innych. Więc e, pomyślałem, że jednak powiem, co mam do powiedzenia.
I przeanaliz- przeanalizowałem różne punkty podparcia. Od razu mogę powiedzieć, że to już ktoś zrobił wcześniej, bo te przykłady, które pokazywałem na stronie internetowej chyba z osiemdziesiątego któregoś roku, wykorzystania właśnie tej zasady obciążenia dużego koła, zawsze ta siła była blisko krawędzi. Ja z jakiegoś lenistwa i takiego matematycznego zboczenia, że tak powiem, przyjąłem, że to będzie kąt czterdziestu pięciu stopni. No to nie był dobry pomysł. Zaraz powiemy sobie dlaczego. Przeanalizowałem następujące położenia: dwadzieścia dwa i pół stopnia, czterdzieści pięć stopni, sześćdziesiąt stopni, siedemdziesiąt pięć stopni. Przy dwudziestu dwóch i pół stopnia mamy naszą siłę, która się rozkłada na e, styczną, czyli tą naszą obracającą na ramieniu, i normalną, czyli ściskającą jakby to koło, i naszą składową poziomą, która przeciwdziała. I teraz sprawa jest prosta, tak? Ta siła na tym ramieniu obraca nam to koło, a ta siła na tym ramieniu przeciwdziała. Już w tej chwili można zobaczyć, że to praktycznie się równo-, równoważy na, na tą chwilę, prawda? Że tu nie ma, nie ma jakiejś wielkiej, wielkiego obrotu. Mamy czterdzieści pięć stopni i to jest ta sytuacja, e, którą w tym urządzeniu zastosowałem, tak dosyć bezmyślnie. Czyli mamy siłę obracającą, siłę przeciwdziałającą. No to jest o tyle lepiej, że mamy ją, tą siłę obracającą większą, ramię jest większe, ta siła jest co prawda też większa, ale już ramię ma mniejsze. Tak jak widzieliśmy tam, tutaj jeszcze jakiś zysk energetyczny byłby, gdyby nie straty na tych małych kółkach. Przy sześćdziesięciu stopniach nasza siła obracająca znacznie się już wydłużyła, przeciwdziałająca się skróciła i skróciło się ramię przeciwdziałające. Przy siedemdziesięciu pięciu stopniach hmm, mamy naszą siłę obracającą jeszcze wyższą, naszą siłę przeciwdziałającą małą, a ramię jej jeszcze mniejsze. Teraz posta-, e, pozwoliłem sobie zestawić, zestawić wyniki. Nasza siła spychająca, nazwałem ją spychającą, to jest siła obracająca, dwadzieścia dwa i pół stopnia, czterdzieści pięć stopni, sześćdziesiąt stopni, siedemdziesiąt pięć stopni. Czyli pięknie ta składowa obracająca rośnie. Teoretycznie do jednego F, ale to jest tylko teoretycznie, bo to przy dziewięćdziesięciu stopniach <laughs> wtedy już by nie mogłoby się jedna siła na drugiej oprzeć.
No coś mi tam przemknęło przez głowę, że może jednak, ale to jest do przemyślenia. Następnie mamy tą siłę utrzymującą, czyli tą przeciwdziałającą. I mamy dla dwudziestu dwóch i pół stopnia taką rośnie przy czterdziestu pięciu, jest faktycznie maksymalna, czyli ja sobie w pierwszym podejściu zrobiłem strzał w nogę. Przy sześćdziesięciu stopniach znowu już maleje, a przy siedemdziesięciu pięciu stopniach jeszcze bardziej maleje. I mamy ramię siły utrzymującej, ponieważ ramię siły spychającej czy obracającej jest zawsze takie samo, prawda? Wynosi po prostu R. A ramię siły utrzymującej dla dwudziestu dwóch i pół stopnia jest zero przecinek dziewięć, tak jak widać, zero przecinek siedem zero siedem dla tego, zero przecinek pięćdziesiąt dwa dla sześćdziesięciu i zero przecinek dwa pięć sześć dla, czyli połowa dla siedemdziesięciu pięciu. I tu nam się pokazuje taki piękny obszar optymalności rozwiązania. Czyli siedemdziesiąt pięć stopni, a jeszcze lepiej to oczywiście dziewięćdziesiąt stopni, to jest obszar optymalności rozwiązania. Na tą chwilę zatrzymam się na siedemdziesięciu pięciu stopniach, ponieważ jak zrobić dziewięćdziesiąt stopni, to jeszcze nie mam zielonego pojęcia. Czyli wtedy mamy dziewięćdziesiąt, prawie siedem procent siły obciążającej jest naszą siłą obracającą. Tylko dwadzieścia pięć procent tej siły jest siłą przeszkadzającą. I tylko po troszkę ponad dwadzieścia pięć procent ramienia jest ramieniem przeszkadzającym. Czyli tu już widzimy to razy to, czyli mamy zero przecinek sto dwadzieścia pięć F R moment przeszkadzający, podczas gdy zero przecinek dziewięć sześć sześć F R to jest moment pracujący. Jak to się odejmie, to mamy, yy, całość mo-, momentu użytkowego. W tym modelu matematycznym oczywiście pomijając jeszcze te, e, jakieś opory na łożyskach. No i teraz, biorąc pod uwagę jeszcze, że tutaj są te wyliczenia, biorąc pod uwagę jeszcze, że mamy obciążenie faktycznie dwustronne, bo i siłą, i reakcją, na tym tu polega ta sprawa, żeby to obciążyć i siłą, i reakcją.
Moment użytkowy nam rośnie. Czy jak wyszli, wyszedł nam taki moment użytkowy, czy też użyteczny, przepraszam, może bardziej, moment użyteczny, to mnożymy go razy dwa, ponieważ mamy obciążenie górą i dołem. No i teraz to urządzenie nasze już prze-, po przerobieniu, jeszcze to muszę zaprojektować. Teoretycznie by wyglądało tak. Tylko nadal mamy momenty przeciwdziałające. One oczywiście będą już znowu nie za wielkie. Przy czym warto by było się ich pozbyć całkowicie. I nad tym jeszcze będę myślał. Dlaczego Państwu o tym wszystkim mówię teraz? Czemu nie zachowuję dla siebie? Pomimo, że się tam jakoś na śmieszność może narażam i tak dalej, i tak dalej. To jest proste i ważne. To jest jakby kamień milowy w dalszych moich wywodach. Musiałbym albo przestać mówić, albo zacząć mówić jakieś bzdury, których Państwo nie zrozumiecie w żaden sposób. Ważny jest ten schemat. Akurat sobie wymyśliłem w takim podziale, że tę siłę można zwielokrotnić przekładnią, bo to nic innego jak przekładnia. No, przekładnia na zasadzie dźwigni, prawda? Jednostronnej. Hmm. Problem polega na tym, czy też problem, czy też zasada polega na tym, że jeżeli już Państwo wiecie, że coś takiego powinno działać, bo na razie nie pokazałem, że działa, powinno działać, to proszę zauważyć, że tą jedną siłą, jedną trzecią F, bez względu na to, czy to będzie F, bo wtedy będzie tutaj trzy F, czy jedna trzecia F, nieważne. Jakakolwiek siła tu się zjawi, pojawi, to może to być siła na zasadzie powieszenia obciążnika, na przykład stukilogramowego. To jest jedna z możliwości, tak? Mamy powieszony obciążnik stukilogramowy. Inna możliwość, możemy tu włożyć magnes, na przykład pięćdziesiąt, o udźwigu pięćdziesięciu kilogramów. To jest ze stali, to jest ze stali. Jeżeli tu się pojawi pięćdziesiąt kilogramów, tu się pojawi siła stu pięćdziesięciu kilogramów. Możemy te dwa ramiona spiąć sprężyną i ją napiąć siłą na przykład tych pięćdziesięciu kilogramów i znowu tu się pojawi sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt kilogramów. Nieważne, ile to będzie kilogramów. Ważne jest, wniosek podstawowy ważny jest, że może tutaj być oddziaływanie dowolną siłą. Siłą grawitacji, sprężystości czy siłą magnetyzmu.
Jest to bardzo ważne, że te trzy typy sił, te trzy typy oddziaływań w takim przypadku dadzą taki sam efekt. Jeszcze wyprzedzam od razu fakty i wiele osób powie w tej chwili, że to nie ma prawa w ogóle działać. Przecież to nie ma prawa w ogóle działać, bo żeby powstała jakaś praca, to zgodnie ze wzorem musi być przemieszczenie. A siły tutaj są w bezruchu. Szanowni Państwo, jest to jak najbardziej półprawda. Musi być przemieszczenie, przy czym pamiętajmy, że ruch jest względny. Ruch jest zawsze względny. Nie znaczy wcale, że ta siła musi się poruszać. Ta siła tu istnieje, porusza się to koło. Ta siła oddziałuje na to koło w ten sposób. Czyli powstają tu siły wewnętrzne w tym kole i one się w tym kole poruszają. Pamiętajmy, proszę Państwa, że nie można podchodzić do fizyki w sposób oklepany i bezmyślny. Niestety cała fizyka tak w tej chwili działa i to jest straszne. Mnie uczono myśleć. Nauczyciel fizyki mnie tego uczył, świętej pamięci. Tak więc <laughs> będzie tu ruch sił, tylko nie tych przez nas przyłożonych, a tych, które będą wywołane przez te siły. Jest tu cały łańcuch sił. Tu jest siła, która wywołuje moment zginający na ramieniu trzykrotnie większym niż to ramię. Więc daje tutaj trzy razy większą siłę. Ta siła rozkłada się, tak jak było pokazane już nieraz, i przechodzi na reakcję. Żeby takie przejście mogło nastąpić, to i w tym kółku muszą się pojawić siły wewnętrzne, i w tym kole muszą się pojawić siły wewnętrzne. Gdy nadamy pierwszy ruch tym siłom, bo musi być pokonany moment bezwładności, te siły wewnętrzne będą się przemieszczały w tym kole. I będzie zachowana zasada ruchu sił, a raczej bardziej momentu. Momentu sił. Tak? Będzie moment siły i przemieszczenie kątowe. Dokładnie o tym mówimy. Poza tym w ogóle akurat w, we wzorze na ruch e, po kole nie mówi się, że siła ma być w ruchu. Mówi się, że ma być przemieszczenie kątowe. I to przemieszczenie kątowe tu jest. A ruch sił wewnętrznych też musi być, oczywiście jest w tym kole.
Jeszcze raz podsumowując, bo w dalszym odcinkach, no, później na koniec myślę, że pokażę Państwu coś już działającego, jak, jak jeszcze parę razy się potknę i trochę pieniędzy stracę. Ale w dalszych odcinkach bardzo ważnym będzie, żeby pamiętać to, co już mówiłem w odcinku o dowodach formalnych i przyrodniczych na istnienie wolnej energii. Że mamy współdziałanie, tam mówiłem, że mamy współdziałanie grawitacji i sprężystości, tak jak piłeczka się odbija, tak? I powstaje efekt rozmnożenia jakby energii. Hmm. Tutaj pokazuję, że ta siła może być przyłożona zarówno w postaci grawitacyjnej, w postaci magnetycznej i w postaci sprężystości. W każdym tym przypadku musimy wywołać siłę, która jest jakby stała w czasie. Stała w czasie, ale cały czas jest zasilana. To też jest ważne, bo niektórzy uważają, że siła może istnieć bez, bez zasilania, tak? Nie chcę wchodzić w dalsze szczegóły, ale kiedyś o tym sobie porozmawiamy. Czy siła jedynie powoduje pracę, czy wytworzenie siły i utrzymanie też wymaga energii? To jest do zastanowienia się. Ja mam odpowiedź własną, oczywiście się z nią podzielę kiedyś. Na dziś dziękuję. Mam nadzieję, że ten odcinek, taki może bardziej teoretyczny, bo z, <laughs> z praktyki to Państwo zobaczyliście tylko to, że powstały opory w modelu, znaczne opory. Jak przyłożyłem tu siłę, te opory się zwiększyły znacznie, prawda? Czyli tak jak tutaj mówiłem, te siły oporów najwyraźniej były większe od siły obracającej kołem, która to siła była ustawiona nieoptymalnie. Optymalne położenie jest opisane tutaj. Zapraszam Państwa do współpracy, czy to mentalnej, teoretycznej, Czy to do wykonawstwa nawet. Tutaj jeden z panów się deklarował, ale z dalekiej zagranicy. No byłoby trudno takie trzydziestokilogramowe urządzenia sobie wysyłać albo coś w tym stylu robić, czy sobie dojeżdżać, do, żeby powspółpracować. Ale wszystkich Państwa, którzy chcą coś takiego zrobić sobie i mi lub za moje pieniądze dla mnie, e, załóżmy, robić następne, bo możliwości są nieskończone praktycznie, to zapraszam. Dziękuję bardzo, do widzenia.